Ej, no bo... Ej, ja blisko.
No coś Monika.
Cześć!
Beznadziejnie wychodzę, więc macham
To już tego nie mam.
Nie, dobrze wychodzi. W tej kamerze dobrze wychodzi.
Tak, wszystko dobrze wychodzi.
Taka.
Wydaje Marcinowi, on jest początkujący, ale...
O Jezu,
Początkujący, tak?
No tak, w te wakacje dopiero kupił sobie.
A.
Nie, w tamtym.
Znaczy w styczniu. <laughs>
Przepraszam. Trochę później.
Sobie sfilmuj. Ulica bardzo fajna.
No ja już sfilmowałem sobie.
A to już mam wszystko nagrane.
Z angielskim komentarzem sobie dałem, bo Amerykanom pokazuję.
A, delikatesy. Nie no, powiedz, że koleżanki z Polski.
Weź tu nie filmuj. Pomyślał, Boże, takie wieśniary chodzą mi.
Jakie wieśniary.
Boże, dobra.
Boże.
O, Boże, znak.
Wszystko filmowali.
Nie, już autobusowy.
Przystanek Też.
Już wszystko. I love you, man.
Prawie.
Trochę nie pasuje, man.
Ale co dalej? Bud Light.
Bud Light. Piwo.
Beer.
Beer.
Jo.
Marcin, zarys powie.
Nie. Nie muszę obietnic.
Weź, ludzie patrzą.
Twardo, twardo.
No.
Ojej, Junia.
Ja to już się stęskniłam, już nie mogę wytrzymać. Wakacje są beznadziejne. Siedzisz, nic nie robisz. Monika, kup książkę.
U mnie fajnie.
Kogo jeszcze widziałeś z naszej klasy?
Ja?
No.
Andrzeja jego.
I koniec?
Wow!
Nie, no, Bożena Staszewska
Cała nasza klasa!
A Bożena Staszewska.
jeszcze. Bożena Staszewska.
A, no. Boże, the best.
Weź, Marcin, kurwa,
Właściwie już mam dosyć tych kamer.
No bo ona ma niemiłe
Oj, Monia, normalnie.
Tak dużo było.
wspomnienia. Ona ma niemiłe wspomnienia z wesela, co ją kamerowali.
Tak.
Paulina, no nie zasłaniaj się, no jesteś bardzo fotogeniczna.
To znaczy jakie niemiłe wspomnienia?
Jaka czerwona jesteś, Paulina. <laughs>
No ale krzyknij dałeś, że...